Propozycja dla pewnej siebie kobiet i sukcesu.
Pokaz mody najlepszych projektantów z Zespołu Szkół numer trzy imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Zabrzu.
Żaneta Górecka z klasy czwartej T C w olśniewającej sukni Tańczący płomień własnego projektu.
Jest to trudne, bo dużo osób by nie uszyło takiej pięknej sukni. E, trzeba się na tym na pewno znać, na maszynach, jak to tym się obsłużyć. No i dziewczyny się popisały, bardzo ładnie zrobiły suknię.
Zapoczątkował uroczyste podsumowanie dwóch projektów unijnych, na których także oficjalnie otworzono dwie nowe pracownie.
Mamy zakończenie projektu Zawód Jutra oraz zakończenie drugiego projektu Zaprojektuj swoje życie zawodowe, doposażenie i remont pracowni w Zespole Szkół numer trzy. Jak Państwo tutaj widzieli, pracownie są super wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt. sprzęt. Nie jedna szkoła w województwie śląskim, a nawet w kraju na pewno by nam to pozazdrościła.
Dwie nowe sale dla technika przemysłu mody
To jest maszyna bardziej przemysłowa i no jedna z nowocześniejszych.
i technika automatyka.
Mamy nowoczesny sprzęt, który obecnie jest wykorzystywany w przemyśle i na tym sprzęcie uczniowie uczą się, zdobywają umiejętności, wiedzę, no i śmiało mogą y, znaleźć pracę, znaleźć y, no, odpowiednie y, zatrudnienie w swoim fachu.
Możemy w praktyce tego spróbować, niekoniecznie na jakichś komputerach, możemy też w praktyce właśnie popróbować różnych układów.
Przede wszystkim młode, młodzież ma doskonałe pomysły i to jest bardzo cenne. Ma swoją wizję, ale ma też swoją pasję. Cieszę się ogromnie, że szkoła pomaga realizować te pasje. Dziś oglądaliśmy wspaniały pokaz mody, niejednokrotnie dość odważny i to jest właśnie cała tajemnica. Odważnie wyznaczać sobie cele. No, gratuluję, gratuluję i dyrektorom, i nauczycielom, ale przede wszystkim gratuluję młodzieży odważnego podejścia do wyzwań i konsekwentnego ich realizowania.
Dzięki projektom nie tylko zyskała szkoła, ale także uczniowie. W projekcie Zawód Jutra – wsparcie edukacji zawodowej w Zabrzu trzydziestu uczniów zyskało cenną, fachową wiedzę.
W zawodzie jutra dostałem na przykład certyfikat z programowania w Siemensa, tam niektórych sterowników. Dostałem na przykład ten kurs prawo jazdy, z którego skorzystałem, zdałem i jeżdżę już prawie rok. Dostałem bardzo dużo doświadczenia odnośnie praktyk, jak i właśnie jak to programować. Nauczyłem nowych, nowych języków programowania. Bardzo pomógł mi ten zawód jutra na przykład z dostaniem się do pracy, bo już pracuję normalnie i dzięki temu mi pomaga.
Jeżeli chodzi o technik przemysłu mody, miałam gwarantowany staż miesięczny w jednym zakładzie i bardzo dużo się tam rzeczy nauczyłam.
Brałem udział w projekcie Zawód Jutra, przeszłem staż miesięczny w szwalni Efekt. Naprawdę dał mi on duży krok w przód, pomógł mi on również podczas mojego szycia. Nauczyłem się tam lagować, Nauczyłem się tam wyliczać norm, które naprawdę są bardzo potrzebne w krawiectwie.
A dzięki projektom i nowym pracowniom te zawodowe umiejętności będą coraz większe.